Cześć, witajcie. Dzisiaj mam Wam do zaprezentowania bitwę na O-Ho. Bitwa, która e, zwyciężyła w konkursie na e, japońskiego tygrysa i właśnie Adamos tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, e, który wykręcił wynik na tym japońskim H T K u, otrzymał e, tego japońskiego tygrysa jako nagrodę ode mnie. E, Warto tu zauważyć, że Adamos nie jeździ z trollem tak jak ja jeździłem. Mamy tutaj dziewięćdziesiąt pocisków zwykłych, które dysponują penetracją dwustu piętnastu milimetrów i trzystu trzydziestu uszkodzeń oraz dziesięć pocisków odłamkowo burzących. Widać kanonen Jagdpanzera kawałek, a nawet więcej niż kawałek. Za trzysta trzydzieści dwa przyjął pierwszą pestkę. Mapa linia Zygfryda, tryb obrony, czyli identyczny tryb, w którym ja na tym samym czołgu zrobiłem całkiem przyjemny wynik expa i bitwa była U F I. Zresztą bitwa ta była również też u mnie na kanale. Tutaj teraz strzał na blindzie, na który spokojnie można sobie pozwolić, bo zapas amunicji jest taki, że raczej go nie wystrzelamy. I zobaczymy, co tutaj naszemu bohaterowi, e, uda się, e, wykręcić. pięćdziesiąt pięć procent szans na wygraną według X V M A. Dobre losowanie, bo Adamos jest jednym z top tierów. Ósemek wprawdzie jest sporo, ale jest też kilka siódemek i kilka szóstek. Dobre losowanie pod tym względem, że dwieście piętnaście penetracji na dziale, na swoich tierach nie jest jakimś takim tragicznym wynikiem. Natomiast no już przy rozrzucaniu na dziewiątki, a na pewno na dziesiątki, te dwieście piętnaście peny przy tak wolnym i wielkim pojeździe, jakim jest O-Ho, bywa problematyczne. Dlatego ja też grałem na trollu, ale W O T daje tę możliwość, że możemy sobie zamontować akurat w przypadku tego czołgu takie działko, jakie preferujemy. Teraz sto dwanaście nas przebiła, mamy jeden do dwóch. Wyrównanie, wyrównany wynik, jeśli chodzi o H P ki, taki w miarę wyrównany. Jak widzimy teraz, I S drugi się odbił od naszego bohatera. sto dwanaście została wykończona, jest trzy do trzech. I S drugi po raz kolejny się odbija. Teraz próba przycelowania na indyka. Tak jest, za trzysta pięćdziesiąt siedem złapał pesteczkę. Teraz L C A M X chyba tutaj próbował przycelować w naszego bohatera. Nie wiem jakim cudem, ale nie trafił w taką wielką szafę, jaką jest O-Ho. Teraz się od nas odbija. To w ogóle oznacza, że ten L C chyba nawet nie ma topowego, topowego działa, bo strzela zdecydowanie za szybko i z drugiej próbował nas objechać. Teraz tutaj widzieliście problem z celownikiem, prawdopodobnie serwerowy jeszcze nie nadążył. trzy do czterech, kolejne dingi od naszego bohatera. Teraz skupienie się na L C ku, który był dość upierdliwy, ubicie go, nie będzie nas więcej wkurzał. I jest cztery do pięciu, dalej cały czas wyrównanie, jeśli chodzi o H P ki. Tutaj bardzo, bardzo nerwowa, nerwowe ruchy kamerą naszego bohatera. Sprawdzał, czy nie ma na niego przestrzału. Teraz wyjeżdża po Isa drugiego. Niestety, no nie... To jest to, co jakiś czas temu wspominałem. Czasami warto użyć jednak tego celownika, y, snajperskiego.
Kolejny raz niestety nieudany strzał, dwa tysiące sto czterdzieści dziewięć uszkodzeń cały czas na koncie, wyjeżdża teraz i z trzeci, bokiem, pięknie, tak jest, pokazał się. On nie miał problemu z przebiciem naszego bohatera. To jest to, co ja wspominałem w tematyce o-ho, że czasami są bitwy, kiedy dingamy naprawdę wszystko przodem, a czasami jest tak, są takie sytuacje, że wyjeżdża właśnie i z trzeci albo tygrys drugi i przebija nas od przodu strzał za strzałem. Bywa to strasznie frustrujące. Myślałem, szczerze mówiąc, że pod takim kątem dingnie się nasz bohater od tego Isa drugiego. Udało mu się jednak to przebić. Jest pięć do dziewięciu, zobaczcie, naprawdę kiepski wynik, jeśli chodzi o fragi. Teraz sześć do dziewięciu, ten T trzydzieści dwa został wykończony, natomiast pula hapsów jest dość podobna, więc nie ma jeszcze aż takiej tragedii. Tygrys się dinga od naszego bohatera, sam przyjmuje za trzysta dziewiętnaście. Za chwilę znów się odbije od Adamosa. Nawet nie zdążył strzelić, więc bardzo możliwe, że miał uszkodzonego Amoraka. Teraz trzeba się pozbyć tego małego wraku L C K. W ogóle chyba go nie czuć, nie wiem, co tam się dzieje. A nie, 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 nie wjechał w niego chyba nasz bohater. Nieważne zresztą. I z drugi na gęsi można wyjechać, dobić. Tak jest, czwarty frag. Teraz strzał Windyka. Kopytko strzela nas za sto czterdzieści siedem, całkiem sporo. Nie wiem, Adamos, powiedz, czy miałeś tą osłonę przeciwodłamkową największą zamontowaną na o-ho, czy też nie? Teraz za sześćdziesiąt dziewięć. Jest super Pershing bokiem do nas. Bardzo ładnie można, można go teraz za to pokarać. Nie wiem, czy on liczy na to, że spróbu-, że jest w stanie skapować bazę. Szczerze mówiąc, nie wiem, jaki był jego zamysł. Teraz nasz bohater kieruje się po lwa, który nie widzi o-ho. Piąty frag. cztery tysiące czterysta trzydzieści jeden punktów uszkodzeń. Jest super Pershing na kapie. No, strzał w dolną płytę Super Persa przy penetracji dwieście piętnaście to nie jest dobre, dobre rozwiązanie, zwłaszcza po buffie z Persa. Teraz od przedniej płyty to można się dingać naprawdę potężnymi działami. No, Super Pershing ma duży problem, bo naszych tutaj mm, graczy jest y, trzech, właściwie teraz już dwóch. Spers, Spers dobrze skończył lufę. Teraz jakby y, zdążył tylko dojechać, a nawet jeszcze ładnie go trafił w bok. Tutaj Adamos. Taranowanie. Y, niestety zerwał gąsienicę. Dziwię się, że nasz bohater ma tak słabą naprawę. Tam, nie wiem, widziałem w pierwszej fazie osiem chyba sekund, to znaczy, że nie bardzo ta załoga jest rozwinięta.
I z trzeci po raz kolejny się przebił. A, bo strzela na A P C R-ach, dobra, nieważne. Teraz dopiero zauważyłem mój błąd. pięć tysięcy sto czternaście uszkodzeń i Top Gun już są na naszym koncie. Teraz trzeba uważać, bo I S trzeci spokojnie może nas tutaj załatwić. Pojawia się kopytko, strzela, trafia nas za sześć. Ok. Wykończenie artylerii I S trzeci jakimś cudem się od nas dinga. Jeszcze dodatkowo zostaje złapany na gąsienicy. Ładny strzał w punkt. Teraz go Super Pershing również dopadł. Widzimy, że nie patrzy na nas. Niestety złe teraz, złe teraz strzelanie, trzeba, można było troszkę dokładniej przymierzyć. I czy uda się zrobić Radleya Waltersa na tym isie trzecim? Po raz kolejny ding, niestety Super Pershing go dobija i zostaje R H M-ik. Tutaj Adamos pisze, żeby mu go zostawić. Zobaczymy, czy tutaj drużyna na to pozwoli. Wiadomo, że Radley to Radley to Radley. Zawsze kolejny medal Radleya cieszy. Przyspieszmy może troszkę, żeby Was tutaj nie zanudzać, bo jednak o-ho to nie jest demon prędkości. Dobra jest, pojawił się R H M. Nie trafił w szafkę, by było słychać strzał, ale jednak szafka dalej żyje i szafka go dalej stara się przebijać. Super Pershing również. Teraz widzimy Adamos skupia. Myślałem, że poczeka jeszcze na jeden strzał, nie czekał, dobrze mu przylosowało. sześć tysięcy przekroczone i zobaczmy screeny. A screeny końcowe wyglądają następująco. Za bitewkę oczywiście nasz bohater uzyskał odznakę mistrzowską Asa Pancernego, medal Radleya Waltersa, stalową ścianę, High Caliber oraz Top Gun. sześć tysięcy sześćdziesiąt punktów uszkodzeń, osiem fragów i do tego pięćset siedemnaście punktów po asyście dało naszemu bohaterowi tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt osiem punktów bazowego expa, co w kategorii na japońskiego tygrysa wystarczyło, żeby zgarnąć główną nagrodę. trzydzieści jeden strzałów oddanych, dwadzieścia cztery trafionych, dwadzieścia z penetracją. Zablokowane przez pancerz trzy tysiące pięćset dwadzieścia, co pokazuje, że o-ho czasami potrafi coś podbijać. Przejechane delikatnie powyżej półtora kilometra. Z kontem premium udało się zarobić prawie pięćdziesiąt osiem tysięcy kredytów i expa wpadło dwa tysiące sześćset dziewięćdziesiąt siedem. Jeszcze raz wielkie gratulacje Adamos, mam nadzieję, że japoński tygrys sprawuje się jako tako i że czasami nim grywasz. Jeżeli Wam się bitwa podobała, dajcie łapkę w górę, bo pomaga to w rozwoju kanału i widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się, cześć!